Witam serdecznie, detektyw Michał Sokołowski. Dzisiaj kilka słów o kwestii sprawdzeń. Sprawdzeń osób, sprawdzeń firm i oczywiście przy okazji o ofercie na te sprawdzenia. Dlaczego potrzebujemy czasami sprawdzić osobę czy firmę? No bo po prostu najczęściej mamy obawy związane ze współpracą z tą firmą. Czasami dotyczy to już kwestii po rozpoczętej współpracy, kiedy na przykład ta firma, nasz kontrahent nie chce się rozliczyć z transakcji, nie chce zapłacić za usługę i tak dalej. Niestety to już troszeczkę jest późno, <clears throat> więc zawsze lepiej sprawdzić firmę, kontrahenta, potencjalnego partnera biznesowego przed podjęciem współpracy. Generalnie czasami podczas sprawdzenia systemowego wychodzą różne kwiatki, jak na przykład chociażby informacja na temat spółek, gdzie <laughs> spółka ma niejako kilkunastu udziałowców. Ci udziałowcy mają następne spółki, podspółki, spółki córki i tak dalej. Wygląda to trochę jakby takie połączenie słupów. Często można sprawdzić taką spółkę na okoliczność tego, czy ona w ogóle na przykład płaci podatki. To też już jest pewien, że tak powiem, znak ostrzegawczy, jeżeli będzie zablokowana przez Urząd Skarbowy na przykład. Możemy sprawdzić zadłużenie tych firm, możemy sprawdzić faktyczne jakieś takie niuanse związane z fraudami, czyli różnymi nadużyciami. I tutaj pamiętajmy, że generalnie takie sprawdzenie faktycznie może zrobić prawie każdy, prawie każda firma, rozpoczynając współpracę z przyszłym kontrahentem, może go sprawdzić w BIK-u, może go sprawdzić w różnych instytucjach właśnie sprawdzających różne, powiedzmy, spółki, firmy i tak dalej, w których można sprawdzić też zadłużenie i tak dalej. Natomiast prywatne biura detektywistyczne faktycznie mają trochę lepszy ten pakiet, chociażby związane jest to po prostu z ustawą o usługach detektywistycznych i z pewnymi delikatnymi, delikatnie większymi uprawnieniami detektywów, którzy mogą uzyskać trochę większe informacje i w toku prowadzonego postępowania związanego z usługą dla Was, możemy troszeczkę informacji ciekawszych, troszeczkę więcej uzyskać, które mogą Was uchronić przed, powiedzmy, współpracą z niebezpieczną firmą. No i oczywiście tutaj druga kwestia, jak sprawdzanie osób prywatnych. No tutaj jest bardziej to kontrowersyjne, natomiast często trzeba uzyskać na to zgodę tej osoby. Jeżeli się, jak to się mówi, ona nie ma nic do ukrycia, to oczywiście pozwoli, udostępni ten PESEL, pozwoli sprawdzić nam na przykład kwestię tego, czy ona nie ma różnych długów, zadłużeń, czy spłaca kredyty i tak dalej. Natomiast detektywi paradoksalnie znowu mają tutaj to uprawnienie troszeczkę dalej idące, ponieważ niejako te wszystkie źródła mogą nas poinformować praktycznie bez uzyskania zgody osoby sprawdzanej. Więc jak my prowadzimy dla Was usługę, możemy szereg informacji dla Was pozyskać ciekawych, istotnych.
Natomiast jeśli chodzi o źródła, no to też właśnie jest bardzo ważne, jeżeli będziecie zgłaszać się do różnych instytucji sprawdzających, z ilu one źródeł informacje pozyskują, bo czasami zgłosicie się do samego BIK-u czy jakiejś instytucji, która pozyska Wam te dane z jednego źródła, z dwóch źródeł, z 10 źródeł. Natomiast ja akurat mam taką możliwość sprawdzania równocześnie w 72 źródłach. Między innymi jest to Biuro Informacji Kredytowej, Biuro Informacji Gospodarczych, Krajowy Rejestr Sądowy, Główny Urząd Statystyczny, Krajowy Rejestr Zadłużonych, KNF, czyli Krajowy Nadzór Finansowy, wszelkie giełdy wierzytelności, giełdy firm windykacyjnych. No i możemy też przeanalizować majątki, ruchomości, nieruchomości, powiązania między osobami. Pozyskamy dla Was taką ciekawą informację jak karalność danej osoby, czyli na przykład możemy sprawdzić pracownika, który zgłosił się do nas do pracy, czasami nawet przyszłego małżonka czy małżonkę, ponieważ to też daje nam pewien obraz w ramach na przykład wywiadu matrymonialnego. Czasami poszukujemy miejsca zameldowania osoby, ponieważ chcemy dostarczyć jej jakieś pismo, czy w ogóle ją chcemy znaleźć. Oczywiście to niestety nie jest często tożsame z miejscem przebywania czy pomieszkiwania nawet, tak? Bo osoba zameldowana może być gdzieś, gdzie w ogóle nie była od 15 lat na przykład. No ale zawsze jakieś źródło zaczepienia, zawsze jakiś punkt zaczepienia w prowadzonym dochodzeniu. Możemy sprawdzić również ostatniego pracodawcę na podstawie składek ZUS, jeżeli ta osoba nie chce się przyznać, bo to właśnie sprawdza się po to, jeżeli ta osoba nie chce za bardzo udzielić informacji, to zaczyna być podejrzana i wtedy zaczynamy to sprawdzać, prawda? To jest oczywiście zrozumiałe. Możemy sprawdzić na przykład majątek obecny, czyli obecnie posiadany, ale również ten zbyty, czyli na przykład jeżeli ktoś próbuje ukrywać majątek, możemy sprawdzić, jaki wcześniej miał i gdzie go zbył. Sprawdzimy nawet chociażby potencjalne na przykład spadki, jakie ktoś otrzymał, czy może otrzymać. Możemy na przykład sprawdzić kredyty, zadłużenia. No i tak, no i chociażby na przykład gdzie w bankach ma osoba konta. Nie trzeba wskazywać tutaj numerów kont, po prostu my jakby ustalimy, w jakim miejscu ktoś ma konto. Sprawdzimy również posiadane obligacje, akcje i obligacje. Oczywiście no, to wszystko, tą potrzebę zrozumieją tylko ci, którzy no, życie czy różne kwestie związane z prowadzeniem biznesu doprowadziły do takich skrajności, żeby kogoś sprawdzać, ale niestety warto sprawdzać, bo jeżeli no niestety pomimo tego, że to wszystko idzie bardziej do przodu, wszystko jest bardziej transparentne, to nadal firmy nie wywiązują się z płatności, nadal się ukrywają, nadal oszukują podczas próby odzyskania należności, ukrywają majątki, osoby prywatne bardzo dużo też ukrywają. Ktoś powie miłość, to zamyka oczy, klapki na oczach i tak dalej, ale nie wiem, czy warto tak to sobie faktycznie te klapki na oczy nakładać, czy nie lepiej jest sprawdzić faktycznie przyszłą żonę, przyszłego męża, ponieważ jeżeli nie zrobicie sobie rozdzielności majątkowej na okoliczność zawarcia związku małżeńskiego, to po prostu jeżeli te <laughs> osoby będą kiedyś miały jakieś zadłużenia przed małżeństwem, to często może być tak, że to przejdzie na Was i staniecie się również niejako dłużnikami, tak? Także warto czasami sobie coś sprawdzić, nie ma co z tym przesadzać, trzeba mieć jakiś umiar. Natomiast decyzję podejmiecie Wy. Zapraszamy, możemy Wam kilka kwestii rozjaśnić. Dzięki naszym sprawdzeniom faktycznie wiele firm jakby zrezygnowało ze współpracy biznesowej z potencjalnym kontrahentem, a osoby, które na przykład nawet prywatne jakby szukają, próbują domagać się, że tak powiem, spłaty zadłużenia, również przez takie możliwości, przez takie sprawdzenia mogą dokopać się do ważnych, istotnych informacji, które potem pomogą, że tak powiem, w całej sprawie. Dziękuję serdecznie, detektyw Michał Sokołowski.